Widząc, jakie mity krążą w internecie i o jakie rzeczy Państwo pytacie, postanowiłem nagrać rolkę z cyklu Wiedza podstawowa, żeby wyjaśnić, jak działa komornik. Nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że jest jakaś szczególnie krótka droga od wezwania windykatora do działania komornika. Komornik działa zawsze na podstawie tytułu wykonawczego. Tytuł wykonawczy to najczęściej jest sądowy prawomocny nakaz zapłaty albo wyrok sądowy prawomocny. Albo prawomocny, albo jeżeli to może być też sądowe postanowienie, w którym sąd wydał orzeczenie o zabezpieczeniu majątku na potrzeby procesu, na przykład żeby się nie rozszedł. Ale efekt jest taki, że komornik działa na podstawie zawsze dokumentu, gdzie jest nadana temu tytułowi wykonawczemu, postanowieniu, nakazowi zapłaty sądowemu, sądowemu wyrokowi, jest tak zwana klauzula wykonalności, czyli sądowe takie postanowienie o tym, że ten oto akt jest wykonalny, może iść do komornika. Czyli musi to być prawomocna klauzula, musi to być nadana klauzula wykonalności. <clears throat> Czasem się zdarza, że taka klauzula jest na innych dokumentach. Kiedyś nadawano klauzulę wykonalności na bankowy tytuł egzekucyjny. Ten bankowy tytuł egzekucyjny wygasł. Już nie ma nowych bankowych tytułów egzekucyjnych po 2016 roku. I czasem jest nadawana klauzula na, ale też musi być przez sąd, na aktach notarialnych, na tak zwanych siódemkach, czyli tam, gdzie dobrowolnie poddaliśmy się egzekucji. Ja to tłumaczyłem, że to jest bardzo niebezpieczne iść do notariusza i się dobrowolnie poddawać egzekucji, dlatego że potem ten, kto ma ten akt notarialny, może z tym aktem notarialnym pójść do sądu o nadanie klauzuli wykonalności. Ale wróćmy do komornika. Jeżeli się ma już dokument z klauzulą wykonalności, to się składa wniosek do komornika o wszczęcie egzekucji. Komornik wszczyna taką egzekucję po tym, jak wierzyciel, jak ten, kto złożył wniosek, opłaci tak zwaną zaliczkę. To rzeczywiście tak się nazywa. Komornik to jest bowiem taka instytucja, która jest jednocześnie organem egzekucyjnym, ale która też jest przedsiębiorstwem. Komornik to jest tak naprawdę przedsiębiorca i oprócz tego, że wykonuje dużo czynności egzekucyjnych, to wykonuje także inne czynności, z których ma pieniądze. Na przykład taką czynnością, którą może wykonać komornik i trzeba uważać na to, to jest komornik może służyć za doręczyciela. Jeżeli powód nie dysponuje dobrym adresem osoby pozwanej i sądowi się nie uda doręczyć pozwu pozwanemu, to sąd może zawiesić postępowanie i wyznaczyć termin powodowi, żeby za pośrednictwem komornika ustalił, gdzie pozwany mieszka i mu doręczył ten pozew, tak? Albo doręczył mu nakaz zapłaty, jeżeli został wydany nakaz. Ale to jest tylko wtedy doręczenie. Mówimy o egzekucji komorniczej. Komornik nie wynajmuje windykatora. Windykator nie wynajmuje komornika. Się składa wniosek do komornika na podstawie tytułu wykonawczego potwierdzonego przez sąd. Musi być tam sąd. Nie ma innej możliwości. Klauzulę wykonalności nadaje tylko i wyłącznie sąd. No chyba że jest to postępowanie skarbowe albo postępowanie administracyjne, wtedy <clears throat> tym dokumentem może być na przykład decyzja administracyjna albo decyzja Izby Skarbowej. Natomiast komornik, proszę nie opowiadać takich głupot, bo ja już tego nie mogę słuchać. Jeżeli nie odpowiemy windykatorowi, to nam przyślą komornika. Ludzie, musi być sąd. Żadnego komornika bez sądu się nie przyśle. A o sądzie wy musicie wiedzieć. Jeżeli nie wiedzieliście o tym, że się toczyło postępowanie sądowe, czasem tak jest, to jest to bardzo poważny zarzut do tego postępowania. I jeżeli o tym nie wiedzieliście, a na przykład od komornika się dowiecie, że działa na podstawie wniosku wierzyciela, na podstawie jakiegoś nakazu zapłaty, o którym <clears throat> nie wiedzieliście, to być może jest podstawa do uchylenia tego nakazu zapłaty. Ale nie ma krótkiej ścieżki. Komornik jest to organ, który realizuje Egzekucję na podstawie orzeczenia sądowego. I wbijmy sobie to wszystko do głowy. Sądowego. Windykator, który wydzwania, on nie po to wydzwania, jakby mógł pójść do komornika, to on by do tego komornika poszedł. Wysyła listy, bo widać, czegoś mu brakuje, bo jakby mógł pójść do komornika, to po cholerę on ma wysyłać listy. Po cholerę on ma oczekiwać jakiejś naszej reakcji, jak może iść do komornika. On bardzo chętnie, jak ma podstawę, jak ma dokument sądowy, pójdzie do komornika. Dlaczego? Dlatego, że on współpracuje z komornikiem, <clears throat> komornik sobie na tym zarobi, wszyscy sobie zarobią i radca prawny firmy windykacyjnej albo adwokat dostanie też koszty zastępstwa procesowego w egzekucji, czyli też dostanie swoją kasę dzięki temu, że idzie do komornika. Jeżeli dostajecie listy z tym, że pójdą do komornika, jeżeli grożą wam przez telefon, że pójdą do komornika, to znaczy dokładnie, że nie mogą iść do komornika, bo tego by nie robili. I wbijmy to sobie w te puste głowy, no, błagam. Trzeba pilnować sprawy. Jeżeli ktoś do nas występuje z roszczeniem, trzeba się sprawie przyjrzeć, ale jeżeli występuje listownie, telefonicznie, to znaczy, że nie ma tytułu wykonawczego. To znaczy, że nie ma kwitu, z którym mógłby pójść do komornika. I o tym trzeba pamiętać. Co potem robi ten komornik? No to ja krótko wyjaśnię. W momencie, kiedy wierzyciel już ma tytuł, jeżeli pójdzie do komornika, zapłaci zaliczkę, to komornik nie będzie wydzwaniał. Komornik nie będzie wrzucał nic do skrzynki na listy, tylko komornik musi poleconym wysłać komornicze wezwanie do zapłaty i musi poleconym wysłać dokument o wszczęciu egzekucji. Musi wysłać i musi doręczyć. Brak takiego doręczenia to jest zarzut do postępowania egzekucyjnego. To może doprowadzić do tego, że my możemy takie postępowanie egzekucyjne uchylić, albo przynajmniej możemy się jemu przeciwstawiać. Więc pamiętajmy, windykator to jest normalny, prywatna firma, prywatny frędzel, który jest wyspecjalizowany w manipulowaniu tobą. Ale on ci nawet złotówki sam nie może zająć. On idąc do ciebie do domu, to mógłby zobaczyć u ciebie w domu mnóstwo gotówy na stole, jemu nie wolno wziąć nawet grosza. Bo to by był napad, bo to by była kradzież.
Windykator nic sam nie może. Bank nic sam nie może. Musi pójść do sądu i wygrać sprawę. Windykator musi pójść do sądu i wygrać sprawę. Albo musi dysponować tytułem wykonawczym, który był wystawiony na inny podmiot, ale on zakupił tą wierzytelność. Tyle tylko, że on to musi to zrobić też w sposób prawidłowy i też to możemy skontrolować. Także zapamiętajcie, jak działa komornik i nie mówcie, że o, nie odbieram, nie tego, to zaraz przyjdzie komornik. Nie ma takiej możliwości. Chyba że nie odbierasz listy z sądu. Albo że przyszedł list z sądu, a ty go wrzuciłeś za lodówkę, albo go nie otworzyłeś, albo otworzyłeś, po to tylko, żeby go machnąć gdzieś i o nim zapomnieć. No ale to sobie zaniedbałeś, tak? To jakby to powiedzieć, sobie podziękuj, a nie bój się na pusto komornika.